Fajnego e, go buga ogólnie odkryłem. Jak robiłem sobie rytuał z Bombardiro Crocodilo, stanąłem sobie normalnie, leciały one i mi nie zabrało. I yy, chyba odkryłem sposób na kopiowanie. Ale nie wiem, czy coś zrobili źle z rytuałów, bo był jeden gold, a dwa Bombardiro Crocodilo i od razu się udało. I patrz. Uderzyło? Ma nadal. Ja właśnie nie wiem, o co chodzi. Nawet mogę używać pelerynki sobie. Tutaj. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy to jest sposób na kopiowanie, bo jak jest to sposób na kopiowanie... Nie, to nie jest sposób na kopiowanie. Nie działa. Nie działa. Wydaje się po prostu, że ma... Ale u innych też widzę, że mają. A nie mogę dać. <laughs> No to fajny bóg. Niezłe, niezłe. Oj, dobra, robimy opening z y, update'u Steal a Brainrot, bo niedługo się skończy, widzicie, jak to jest Slack raz dwa. Uwaga. No jakby mi dropnął te orkale, orkala, to nie wiem, ile by mi dawało. Na pewno nie jakoś dużo. No jest. Znowu drugi trzysta pięćdziesiąt tysięcy. No może być. Lepsze to niż nic. Kolejny Bombardiro Crocodilo. Ale ja mogę na przykład... Co, o co chodzi? Ale ja mogę teraz ukraść komuś i to się tak zbuguje? Nie gadaj.
Glorbo Fruttodrillo.
<laughs> Dobra, uwaga, stworzyłem nowego brainrota. Ej, pasuje właściwie. Ej, no pasuje taka sama e, szczęka. Tylko krótsza. A stworzyłem nowego, e, nazywa się Glorbuś Krokodiluś. Glorbuś Krokodiluś. To nara. Bye bye.